Witajcie, drogie skorpiony, na czytaniu na sierpień. To czytanie oczywiście może czasowo nie tak dokładnie odpowiadać, że od pierwszego do końca sierpnia. Myślę, że to jest takie płynne, bardzo to już pewno w tym momencie, jak nagrywam, to już ta energia działa, być może dłużej <laughs> nawet. W każdym razie też bierzcie z tego, co jest takie dla Was. Nie traktujcie tego tak zero-jedynkowo, raczej bardziej tak przenośnie, otwierająco, nie wiem, inspirująco, bo temu służą te czytania, żeby spojrzeć na swoje życie z dystansem, żeby dostrzec coś, czego nie widzicie na co dzień. No a przez to, że są ogólne, oczywiście nie będą dla każdego z Was albo nie dotykają wszystkich problemów, wszystkich dziedzin życia. Zapraszam na czytania prywatne, osobiste. Pod filmem znajdziecie oczywiście maila do mnie. Ja wtedy będę bardziej może precyzyjna w tych określeniach co do konkretnych Waszych żyć. A teraz przewidziałam tutaj oczywiście sferę uczuć, Wasze partnerstwa, relacje. Tutaj też są biznesy i materia, praca. No i też jest jakiś ogólny efekt, wynik, jest takie ogólne samopoczucie. Myślę, że to jest czas, w którym będziecie wychodzić z jakiegoś zamknięcia, bo też karta spośród moich kart bardzo pięknie tutaj pokazuje właśnie, że coś Was bardzo bolało, coś Was bardzo gnębiło, że właśnie nie byłyście otwarte, byłyście w takim zamknięciu. Myślę, że dla niektórych to jest oczywiście zamknięcie pokowidowe, jakieś takie mentalne też zamknięcie na innych, bo też tu w tle pokazuje się karta właśnie takiego ograniczenia czymś, więc być może niektórzy byli namacalnie czymś właśnie poograniczani przez to, że nie mogliście wyjść. <laughs> Dla niektórych to jest po prostu takie zamknięcie na świat, na innych, przez to, że długo trwałyście w czymś, w jakimś może smutku, żalu. To jest też odkrywanie tego, co to było, tak w sobie poszperacie, Żeby wyjąć to, co Was tak zakodowało na to zamknięcie. Znajdziecie to sedno, bo zobaczcie, tutaj właśnie ta jedna osoba jest taka skulona, pełna właśnie czegoś, co ją boli, kłuje, a tutaj ta druga jest wyprostowana, bo wyrzuca z siebie to wszystko na zewnątrz siebie, te emocje, te trudne sprawy, które blokują, które nie pozwalają właśnie w pełni żyć. A właśnie tutaj myślę, że będzie dużo czegoś, co pozwolicie sobie wypuścić na zewnątrz, otworzycie się na nowe rzeczy, poradzicie sobie z czymś, co jest trudne. I od razu też pokazuje się tutaj karta tła z następnej talii. To są trzy kielichy, zresztą tutaj powtórzone w czytaniu. To jest właśnie otworzenie się na radość, na przyjaciół. Prawdopodobnie wyjdziecie z jakiegoś takiego swojego wewnętrznego zamknięcia. Pójdziecie na spacer z kimś, pójdziecie na przyjęcie, do klubu, nie wiem, umówicie się, zaprosicie kogoś, będziecie otwarci. Otwarci na przyjaźń, na dawanie, na to, żeby coś otrzymać od kogoś. Tutaj widzę radość, obudzenie się trochę do życia. No ale teraz może idźmy dalej, właśnie wejdźmy w te uczucia, partnerstwa, relacje. Tutaj zaczyna się bardzo pięknie. Być może właśnie jakieś uczucie się w Was otwiera. Tutaj jest przelewające się uczucie, tutaj jest mnóstwo wody, mnóstwo emocji, tutaj jest zadowolenie z życia. Tutaj, myślę, jest też właśnie pojawiające się partnerstwo, odnawiająca się relacja albo tworząca się relacja, w której Wy zauważacie siebie, w której zauważacie, że macie szansę na miłość, na spełnienie, bo tutaj jest właśnie takie, akurat w tej talii, odwrócenie od siebie, ale myślę, że to właśnie przez te zaszłości być może dla wielu z Was, przez to, co chowaliście w sobie, przez jakieś żale ukryte, które teraz pozwalacie im odpłynąć, wypowiadacie być może je głośno. Ta sytuacja się zmienia.
Tutaj być może jest w Was jeszcze wahanie, czy to wpuścić do swojego życia, czy pozwolić na to, żeby odnowić to partnerstwo, albo żeby się na nie otworzyć, bo jest tutaj w odwróceniu karta dwóch mieczy. To jest takie trochę zaglądanie w siebie i taki trochę brak decyzji może i taki trochę niepokój, czy faktycznie to zadziała. Ale myślę, że tak, że zadziała, bo tutaj wyjaśnieniem tych kart jest karta trzech kielichów. Właśnie taka bardzo życzliwa energia dzielenia się z innymi, otwartości na innych, nie zamykania się w sobie na pewno. I jest też karta siły. To właśnie jest poczucie, że ode mnie dużo zależy, że ja mam na coś wpływ. I myślę właśnie, że od waszego otwarcia się na świat, na miłość zależy, czy ta miłość tak bez przeszkód w wasze życie może wejść. Ale właśnie tutaj, pomimo, że może nie do końca jesteście tacy zdecydowani, to ta miłość jest wokół. Ona pachnie, ona Was zachęca, ona nęci. Tutaj myślę, że partner czy ktoś, kto jest blisko Was, będzie czynił starania, będzie Wam pokazywał, jak jesteście ważni. No, ta karta siły właśnie to pokazuje, tą Waszą ważność. Tutaj jest to też karta namiętności dużej, takiego przyciągania, albo ktoś pojawia się w Waszym życiu taki, któremu nie możecie się oprzeć, albo to Wy jesteście właśnie kimś takim. I pomimo tutaj właśnie Waszych jakichś obaw, to i tak to przychodzi po prostu, ale myślę, że możecie też przez to, że wpuszczacie tą nową energię, może łatwiej Wam będzie odpuścić coś starego, właśnie odblokować się, bo ta karta oznacza właśnie takie odblokowywanie się, oznacza odpuszczanie, oznacza oczyszczanie z czegoś, co zalegało, wasze myśli, co blokowało sposób patrzenia na świat. Tutaj potrzeba jest znowu radości, odprężenia, relaksu, być może wyjazd jakiś.
Bo też pokazała się karta świata, właśnie takie poukładanie, takie dokończenie czegoś, taka czystość, taki przepływ. Zobaczcie, tutaj są jakby wszystkie czakry po kolei i one są takie uporządkowane, wszystkie działają, jak gdyby powracała do Was radość życia i Wy zaczynacie się układać. To, co stare, odchodzi i wkracza do Waszego życia właśnie dużo miłości, bo to są następne karty kielichowe. Jest karta sześciu kielichów. To jest w ogóle Wasza energia. To jest przecudna energia radowania się życiem, cieszenie się każdą chwilą. Tutaj w ogóle jest taki podwodny świat, nurkowanie, być może właśnie wakacje. No, nie odkrywam niczego tutaj, bo są wakacje, ale właśnie czuję tutaj taką piękną codzienność, w której jesteście udziałem, z której bardzo się cieszycie i tu jest takie też powracanie do miejsc, do przeszłości, do piękna i też budowanie czegoś nowego. Tu jest otworzenie się na nową miłość, na nowy etap w życiu, na jakąś pasję, na coś, co da Wam takie zadowolenie, da Wam radość. I tak myślę właśnie, że tutaj przychodzi jakaś relacja, dla niektórych całkiem nowa, dla niektórych to jest powrót czegoś, co już było z przeszłości i teraz jest szansa na to, że powiedzie się, że to będzie to, bo Wy jesteście już właśnie trochę inni, pouwalniani z jakichś deficytów, bo myślę, że wielu z Was myślało dotąd, że czegoś Wam brakuje, bo to jest też karta braku. Ale ten brak to jest właśnie takie myślenie o sobie, że na coś może nie zasługujecie, że coś jest w Was nie tak i uwalniacie się od tej myśli, od tego sposobu myślenia i następuje takie właśnie otwarcie, całkowite otwarcie na nowe. Miłość, radość, szczęście.
I zakończenie jakiegoś czasu, który był taki pełen zamykania, zamknięcia, jakbyście byli gdzieś w odosobnieniu, jakbyście sami się tak izolowali. Nie dawaliście sobie szansy. W tym czytaniu jest jeszcze jedna właśnie karta kielichowa. Zobaczcie, miłość. Dwa kielichy, połączenie, takie zauważenie siebie nawzajem. To jest odwrócenie. Zobaczcie, tutaj ta para kochanków była odwrócona do siebie plecami. A teraz oni patrzą na siebie i wiedzą, ile mogą sobie podarować. Nie ma sensu patrzeć na to, co nas dzieli, tylko na to, co nas łączy. Może wielu z Was będzie odnawiać jakąś starą relację albo będzie układać się na nowo w tej relacji, wyczyszczając coś z siebie, pozwalając sobie na takie oczyszczenie. I na tu takie widzę zakwitanie nowej miłości. To jest też oczywiście dla wielu pokonanie może jakiejś nieśmiałości. To jest to może niezdecydowanie, które tutaj zauważyłam, żeby wejść w nowy etap, właśnie taki kochania, miłości. Tutaj zyskujecie taką siłę i moc, żeby właśnie wejść w układ, żeby zrobić pierwszy krok, żeby dać temu szansę. I jest oczywiście też bardzo piękna, namiętna energia asa buław. Zobaczcie, dwa asy w jednym rozdaniu. No to jest super energia. Tu na pewno coś rozpoczynacie. Ja tutaj się bardzo skupiłam na uczuciach, ale równie dobrze tutaj jest też rozpoczynanie, przełamywanie się czegoś w Waszych interesach, w Waszych materialnych sprawach. Tutaj myślę też jest zakończenie czegoś z sukcesem, jakiegoś projektu być może, jakiegoś wyzwania, które sobie postawiliście i możecie teraz tacy silni wchodzić właśnie w ten nowy układ z tym asem kielichów, nowe zadanie, nowa propozycja, nowe stanowisko, nowe wyzwanie i wchodzicie w to z pełnym takim powerem, zaangażowaniem, otwarciem, chęcią. Jesteście zainspirowani. I właśnie tutaj to jest karta na materii, osiągacie sukces. Jesteście widoczni, jesteście zauważeni. Czujecie swoją siłę, czujecie swoje możliwości, że jesteście jakoś jedyni w swoim rodzaju. Tutaj no, dzieje się coś, co przynosi Wam też satysfakcję, gratyfikację taką finansową, bo jest 10 denarów. Więc to zauważenie jest też takim awansem też materialnym. I jednocześnie, mówię, tutaj dzieją się bardzo fajne rzeczy. Robicie coś, co lubicie, bo niewątpliwie te 6 kielichów oznacza właśnie takie zadowolenie z tego, co jest. Więc to sprawia Wam frajdę i to przynosi Wam też zyski. No i do tego wszystkiego jest jeszcze karta śmierci, czyli takiej wielkiej wewnętrznej przemiany. I tu bardzo to koreluje z tą kartą spośród moich. Zobaczcie, że czegoś się pozbywacie właśnie z siebie. To jest wasze przekonanie jakieś, to jest wasze ograniczenie, które macie wewnątrz. Wy coś trzymacie w sobie niepotrzebnie. Być może jakieś przekonanie, że nie zasługujecie, że to jeszcze nie ten moment, że to nie dla was, że to chyba jest niemożliwe. I tutaj to przeświadczenie zostaje zmienione. I jak gdyby wy sami torpedowaliście może ten cel. Wy sami strzelaliście sobie w kolano. I teraz widzicie, że świat jest inny, że patrzymy na niego właśnie takimi oczami od wewnątrz, tak? Dla każdego jest to, na co patrzymy, chociaż niby jest obiektywnie takie samo, my to widzimy i postrzegamy zupełnie inaczej. Więc ja myślę, że wasz świat się właśnie zmienia przez to wasze spojrzenie teraz, że coś jest w zasięgu, osiągacie jakiś sukces. Myślę, że jeden sukces pociąga następny, bo na przykład będziecie zauważeni w pracy, poczujecie się pewniej i wystartujecie być może do kogoś, o kim myśleliście, że jest właśnie nie dla was, że na pewno jesteście niezauważeni przez tego kogoś. To oczywiście może być bardzo wielorakie tłumaczenie, ale wychodzicie do życia po prostu, zaczynacie się cieszyć nim, robicie coś, czego wcześniej nie robiliście, jesteście otwarci. I dzięki temu właśnie zauważacie, że ta Wasza chęć radowania się wszystkim przynosi coraz więcej radości. Jest tutaj i miłość, i jest też poczucie sprawczości, własnej siły, jest osiąganie czegoś konkretnego, jakiegoś sukcesu, jesteście zauważeni. I tutaj jest pełna też i uczuć, i ognia. No ten ogień tutaj, ten taniec taki podwójny, bardzo namiętny, taki bardzo erotyczny nawet bym powiedziała. I to, że właśnie jesteście razem z kimś, nie jesteście sami. Tutaj właśnie jest wyjście z jakiegoś osamotnienia, z jakiegoś izolowania się. Tutaj jest właśnie dużo, dużo gwaru, radości, jest zadowolenie z siebie. I co za tym idzie też zauważenie, że od nas, od naszego spojrzenia właśnie tak dużo zależy. Teraz będziecie widzieć kolor w świecie, widzieć radość i na każdym kroku będzie łatwiej też osiągać taki stan, bo po prostu nie macie już w sobie czegoś, co Was tak ograniczało. No myślę, że czas bardzo, bardzo dobry, żeby rozpoczynać nowe rzeczy i w materii tutaj właśnie wychodzenie z braku, ze stagnacji, przez to otworzenie się właśnie tak na słońce, na życie. No tutaj robię Wam to czytanie o poranku i właśnie tyle jest tutaj słońca, tyle jest we mnie też tutaj radości, jak czytam te karty, więc myślę, że takie uczucia, emocje będą u Was. No, sam fakt rozpoczynania czytania 9 kielichami. Tych kielichów tu jest mnóstwo. To są Wasze energie takie właśnie pełne głębokich odczuć, takie przeżywanie mocno czegoś na maksa, ale w taki bardzo pozytywny sposób. Życzę Wam pięknego sierpnia, wszystkiego dobrego.